Witam Was w mojej kolejnej recenzji, której tematem będzie, tak jak widać, Wink z filmu Hellboy 2 Złota Armia. Jest to bardzo fajnie wykonana figurka. Jest to też bardzo duża figurka, bo ma całe 24 cm. Bardzo cieszy. Mnóstwo detali, dość duża artykulacja. Może pokażę troszeczkę z bliska teraz. O, tutaj widzimy królewską pieczęć. Bardzo fajnie zrobiona ręka metalowa. Tutaj jest taki kolec jeszcze, tylko niestety jest zrobiony z gumy, co widać tutaj, wygina się sam. No ale to można ominąć, wybaczyć im. Skoro jesteśmy już przy ręce, to może pokażę fajną rzecz, którą można zrobić z ręką. A mianowicie odczepić tutaj dłoń. O, i doczepić coś takiego, taką łapę na łańcuchu, którą Wink strzelał w filmie. O, tak to wygląda. Też bardzo fajne detale. Ale fajną rzeczą w tym jest to, że łańcuch jest metalowy. Także fajna sprawa. Do Winka jeszcze dodane było takie pudło. Przyjmę go tutaj. Pudło, w którym były schowane wróżki zębowe. Także stworki takie, które pożerały ludzi. No cóż, otworzyć się nie da. Zrobione z gumy też, ale takiej bardziej twardej. Na pasku, także można założyć mu tutaj. O. No co jeszcze mogę powiedzieć tutaj? Pokażę też go od tyłu. Z tyłu widzimy tutaj włosy zrobione z gumy. To też cieszy to bardzo. Twarz bardzo fajnie zrobiona. Teraz może pokażę ją bardziej tu z bliska.
Blizna na oku. Z drugiej strony tak. No w tej twarzy brakuje mi włosów, które powinny być tutaj na policzku. No i tak samo z drugiej strony, no ale jakoś to można przeboleć. Także bardzo fajna figurka, godna polecenia. No i to wszystko. Film już był w kinach, niedługo będzie na DVD. Także serdecznie zapraszam też do obejrzenia filmu. Naprawdę fajny. No to na razie.